Polska patologia w UK, część 53. Mieszkam w północnej Irlandii przez 10 lat, trochę ponad przez 10 lat i powiem Wam, że to, co wyprawiają nasi rodacy tutaj i nie tylko, to jest coś warte napisania powieści, książki lub nagrania filmiku na YouTube. Więc jedną z takich bardziej charakterystycznych rzeczy, jaka mnie spotkała do tej pory, była taka wszechobecna kultura alkoholu. Czyli jeżeli spotykasz Polaka, to prędzej czy później spotkasz się z tematem po prostu picia alkoholu, nadużywania alkoholu, także czasami substancji takich bardziej mocnych jak narkotyki, sterydy. Oczywiście nie zawęża się to tylko i wyłącznie do naszej nacji. Oczywiście Brytyjczycy też czasami potrafią pokazać. Zresztą w Krakowie bardzo jest wiele historii, co Brytyjczycy potrafią zrobić po alkoholu, ale dzisiejszy materiał skupia się na Polakach. Kiedy wynająłem swój pierwszy dom tutaj w UK, postanowiłem po prostu wynająć jeden z pokoi, żeby podzielić koszty. Był to dom z trzema sypialniami. Ja byłem wtedy singlem. Cały dom, trzy sypialnie. Troszeczkę za dużo jak na jedną osobę, więc postanowiłem po prostu podnająć jeden z pokoi. I był taki właśnie Zbysiu. No i ten Zbysiu rzeczywiście zgodził się, ustaliliśmy płatności tygodniowe, no i ustaliliśmy także zasady, na jakich on będzie to wynajmował. Jedną z takich właśnie najważniejszych zasad był zakaz konsumpcji alkoholu w tym konkretnym domu. Ze względu na to, że ja sam może nie jestem abstynentem, ale po prostu nie lubię, kiedy ktoś nadużywa tej substancji pod moim domem. No i prędzej czy później zacząłem wyczuwać pewne nutki alkoholu. Kiedy konfrontowałem tego Zbyszka, odpowiadał mi, że to były jego mocne perfumy, no ale na twarzy był zawsze taki czerwony. Więc zacząłem drążyć i drążyć i drążyć. Oczywiście wymówka za wymówką. Ja za rękę go nigdy nie złapałem, aż do momentu, kiedy na nocce zadzwonił do mnie pijany i zaczął pytać ni stąd, ni zowąd, jak się kasuje historię przeglądania. Okazało się po powrocie, że używał mojego laptopa, wchodził na tym laptopie na pewne strony, Miał jakiś chyba fetysz właśnie stóp, bo właśnie taką kategorię gdzieś wyszukiwał. No ale mniejsza o to, powiedział, że jego ojciec jest bardzo chory, on to przeżywa, że to się nigdy nie powtórzy. No ja powiedziałem wtedy, dobra Zbysiu, spoko, ostatni raz, tak? No ale to nie był ostatni raz. Więc powiedziałem mu, że daję mu wypowiedzenie, musi sobie znaleźć nowe lokum do następnej niedzieli. Kiedy już ta niedziela nadeszła, zacząłem się zastanawiać, dlaczego nie jest spakowany, dlaczego nadal wszystko jest tak, jak było, nie widać po nim, żeby się szykował do wyjazdu z mojej posesji. Więc zacząłem go pytać, co się dzieje, dlaczego nie jest jeszcze spakowany. Odpowiedział mi, że nie mógł znaleźć lokum zastępczego, że ma poza tym jeszcze brudne talerze w zmywarce, więc poczeka jeszcze kilka dni, aż się umyją. Po tym zacząłem <laughs> wyciągać mu jego talerze i myć je ręcznie w zlewie. Następnie powiedziałem, że ma natychmiast pakować się do samochodu mojego i ja go podwożę do ostatniego miejsca, w którym mieszkał. Taka była umowa. Nie chciał się wywiązać normalnie, więc po prostu troszeczkę go zmotywowałem do tego. No i słuchajcie, tej samej nocy zadzwonił do mnie kilkukrotnie i także wysłał kilka wiadomości. Na żadne z tych telefonów nie odpowiedziałem, ani na wiadomości. I następnego dnia zostałem poinformowany przez mojego znajomego, że pobili go właśnie w tym drugim mieszkaniu za rzekome podkradanie rzeczy z walizek. No i podobno jakaś dziewczyna była w domu, reszta lokatorów była na imprezie. No i ta dziewczyna, która została, widziała go, jak pałętał się po pokojach i wyjmował pewne rzeczy ludziom z walizek. No i oni oczywiście, jak zostali o tym poinformowani, to wlali mu i wywalili z mieszkania na ulicę. No i oczywiście tam koleś wrócił do Polski, cały schorowany, no bo nie wrócił samolotem, gdyż nie miał pieniędzy. Pałętał się różnymi środkami transportu, przez autokary, po pociągi i inne promy. Ale właśnie ta historia mnie nauczyła, że właśnie trzeba uważać na naszych rodaków i nie tylko oczywiście, ale rzeczywiście mogą z tego wyjść bardzo przykre sytuacje. Dajcie znać w komentarzach, czy też spotkały Was podobne historie. Zostawcie subskrypcję, lajka i pozdro w następnym odcinku.